Jest być może najbardziej zagrożona spośród całej swojej historii. Bardziej niż za najazdów tatarskich i zaborów, bo za zaborów, przez zabory przetrwał, bardzo silnie przetrwał patriotyzm, przez okupację przetrwał patriotyzm, przez komunę, to nie trzeba mówić. Solidarność oraz wszystkie inne wybuchy to były erupcje patriotyzmu. Polacy chcieli precz z komuną, to było hasło, pod którym się kryło: chcemy dobrze zarządzać Polską, prawda? A w tej chwili po 1989 roku, po tak zwanym Wielkim Porozumieniu, jest tendencja przeciwna: zniszczyć to polskie, oddać to komukolwiek za darmo, byle nie było polskie. Po rozbiorach, po I wojnie światowej, po odzyskaniu niepodległości, Polska wykupiła, o ile pamiętam, około 80% przemysłu, który był w obcych rękach od czasów zaborów. Nie było wtedy nacjonalizacji. Polacy się po prostu musieli zrzucić, żeby wykupić te fabryki, a żeby właśnie były polskie. I żeby pracowały dla nas, a nie dla zagranicznych właścicieli. Po 1989 roku zastosowano niestety przy ogólnym aplauzie proces dokładnie przeciwny. Bo proszę Państwa, pracodawca daje nam pracę. Niemiecki, czy francuski, czy hinduski. Nie wiem, kto będzie w stoczniach dawał pracę, jeszcze nie zostało to ustalone, ale zysk bierze dla siebie, prawda? Ale cały zysk tego przedsiębiorstwa trafia w obce ręce. Do nas, do budżetu trafia podatek, jeśli firma nie jest zwolniona od podatku. Więc proszę Państwa, i to jest również w tej książce, są również, wypowiadamy się na temat agentury i dosyć absurdalnych podziałów na prawicę i lewicę. Ja tam napisałem, że lewica powstała stąd, że gdy przy rewolucjach tak zwana hołota wdarła się do parlamentów, to arystokracja ustąpiła im lewą stronę sali, sama się przesiadła na prawą. Dlaczego? No mówię, no może okna były wybite po lewej stronie, albo dach przeciekał, no ale w każdym razie tak się ustaliło i stąd się wzięło pojęcie prawica, lewica. Prawica jako skrzydło polityczne, które broni interesów bogatych, a lewica jako skrzydło polityczne, które broni interesów biednych. Proszę Państwa, dlatego myśmy uważali komunizm i tak zwany realny socjalizm za strukturę prawicową, dlatego że po prostu wykorzystywała ludzi biednych, prawda, i pompowała pieniądze do własnych i wyniki pracy, okradała ludzi z wyników ich pracy. Proszę Państwa, teraz, jeżeli już jestem przy tym, to agentura. W tej chwili jest po prostu kalką, oczywistością, że lewica to broni agentury, a prawica chce agenturę ujawnić i ją jakby zlikwidować. No proszę Państwa, w historii było dokładnie odwrotnie. W historii było dokładnie odwrotnie.